Kto wygra mecz? Rudniki!
Z Orlika w Rudnikach na Stadion Narodowy w Warszawie. Taka motywacja przyświeca dzieciom biorącym udział w wyjątkowym projekcie sportowym.
Gmina Rudniki w tym roku przystąpiła do projektu Aktywna Szkoła, w której włączone są również Orliki i tutaj mamy taki program Aktywny Orlik. I dzisiaj właśnie mamy tak jakby rozpoczęcie tego projektu. Realizujemy działania związane z integracją dzieci, młodzieży, aktywne spędzanie wolnego czasu, promowanie sportu przede wszystkim.
Dzisiaj w turnieju biorą udział cztery drużyny, ale całą szkołę reprezentuje dwanaście drużyn, a w naszej gminie zebrało się aż szesnaście drużyn, czyli dajemy szansę ponad stu pięćdziesięciu uczniom. Oczywiście zdrowa rywalizacja, ale przede wszystkim zabawa, dostępność i powszechność tego sportu, wykorzystanie infrastruktury sportowej, no bo taką infrastrukturę, jaką tutaj mamy u nas, to, to chyba marzenie i Robert Lewandowski pewnie takich nie miał, więc szanse mamy na to, żeby się rozwinąć.
Zależy wam na tym, żeby zwyciężyć?
Tak, zależy.
Dlaczego?
Żeby wygrać puchar dla szkoły.
Dzieci rywalizują ze sobą na boisku, by później przejść do kolejnych etapów regionalnego, wojewódzkiego i w końcu turnieju ogólnopolskiego.
To jest dyscyplina, to jest systematyczność, to jest walka ze własnymi słabościami. Dlatego organizacja turniejów sportowych w jakiejkolwiek dyscyplinie uważam za dobry pomysł.
Fajne jest też uczucie, na przykład jak się bramkę strzeli, jest taka, no. bardzo się cieszy człowiek. No i po prostu jest bardzo, bardzo dobre uczucie, jeśli się na przykład wygra ten mecz.
Dla dzieci sport ma wielkie znaczenie, a piłkarskie autorytety popychają do rozwoju i zdobywania coraz lepszych wyników.
Ja gram od y, pięciu lat już. Y, Bardzo przyjemny sport, y, lubię grać w piłkę z moimi kolegami.
Dlaczego warto w ogóle grać w piłkę nożną?
No, ruch, sport, zdrowie. No poza tym przy, po pierwsze przyjemność.
Trzymamy kciuki za dzieci z gminy Rudniki i ich kolejne sukcesy.